Cześć. O, już wróciłaś? Co ty tutaj tak wcześnie robisz? A nic. Słuchaj, musimy porozmawiać. O co chodzi, Ola? Wydaje mi się, że powinieneś znaleźć sobie porządną pracę. Porządną pracę? Co to znaczy? Przez kilka miesięcy nie musieliśmy się martwić o pieniądze, ale teraz chyba nadeszła pora, żeby przestać żyć w bajce i musisz sobie znaleźć prawdziwą pracę. A ja zajmę się dziećmi, ponieważ ostatnio y, tej Belli spadły nau- wyniki w nauce. Maciek też nie radzi sobie za dobrze. A oni mają już prawie osiem lat. To jak się pomyliłam, <laughs> ale ludzie, ja trzy miesiące nie nagrywam Lego. Wybaczcie. Wybaczcie. Dobra, ale jak ja mam znaleźć normalną pracę? Nie wiem, jak mam zacząć? No nie wiem, poszukać czegoś w internecie. Maciek, widziałeś gdzieś Zaka i Darka? Nigdzie ich nie mogę znaleźć. Nie widziałem ich. Cały czas siedziałem w salonie i oglądałem telewizję, a co? Nigdzie nie mogę ich znaleźć. Gdzie się oni podzieli? Moi najlepsi przyjaciele. Że mama i tata ich widzieli. Chodźmy sprawdzić. Mamo, tato, widzieliście gdzieś Zaka i Darka? A kto to jest? To są te nasze nietoperze, takie nazwaliśmy. A okej. Nie, nie widzieliśmy ich, a co? Nigdzie nie możemy ich znaleźć. Pomyśleliśmy, że może wy wiecie, gdzie one są. Że poszukajcie jeszcze w domu, może się ukryły, nie wiem, w łazience czy gdzieś. Nigdzie ich nie ma. No właśnie, tutaj również. Halo, Zak, Darek, gdzie jesteście? Uf, to był świetny plan, ale co teraz? Osiem dni Wigilia. A nie za siedem? Mm, nie wiem. Nieważne, za ileś tam dni jest Wigilia. W takim razie, jak tylko dostaniemy barszcz, będziemy mogli go wziąć i zawieźć go do naszego prawdziwego domu, do naszej krainy. No tak, ale jak wrócimy do naszej krainy? Będziemy potrzebować zapalniczki, by odpalić portal. No i jeszcze trochę bloków obsydianu. Co? Ale to my nie mieszkamy w Netherze, coś ci się pomyliło. A, a to jaka jest receptura na nasz portal? Po prostu wlecimy do nieba, Boże drogi! Załamujesz mnie. Dobra, a y, czego potrzebujemy jeszcze? I co my właściwie tutaj robimy? Musimy tutaj się zaczaić i poczekać do nocy. A nie mogliśmy prędzej odfrunąć, kiedy oni nie patrzyli? Nie, bo tutaj mamy takie ukryte przejście donikąd. Musimy je wykorzystać. Aha, okej, dobra, już rozumiem. Jednego tylko nie rozumiem. Jak się dowiedzą, że nas nie ma, to co wtedy? A, to już nieważne. Chyba droga wolna, możemy iść. Dzieci, czy to nie są te wasze nietoperze? O nie, mówiłem, że droga wolna. Skąd mogłem wiedzieć, że Ola tu przyjdzie? Elo. Coś mnie ominęło? Ja robię magic teleportation do kuchni. Ja was martwiliśmy. O Boże, znowu się zaczyna. Błagam, żeby ten koszmar się skończył i żebyśmy wreszcie mogli wrócić do domu. Dzieci, może wypuśćcie te nietoperze, to nie są koniecznie zwierzątka domowe. Damy na kanapie. Zbiorowe zebranie na kanapie, czas zacząć!
Słuchajcie dzieci, te nietoperze nie są zwierzętami domowymi. One mają swój świat i one nie powinny żyć w domu, ponieważ piesek czy kotek to prawdziwe zwierzęta domowe, a one nie powinny tu być. Tak bardzo chcemy zostawić Zaka i Dareka. Boże drogi, jakie imiona. Właśnie, my chcemy stąd iść. A to wy umiecie mówić? Co? Nie, my nie umiemy mówić. Chwila. Czy my właśnie...